Na zaproszenie festiwalu Off Opera przygotowałam wystawę, która jest efektem badań terenowych wielomiesięcznych, przeprowadzonych wokół trzech jezior. Rusałki, Strzeszyńskiego Jeziora i Jeziora Kierskiego. Spotkałam się z bardzo ciekawymi osobami związanymi z wodą i w efekcie tego powstała wystawa, na której są zdjęcia, grafiki i film podwodny.
Daria jest osobą bardzo wrażliwą, co Państwo widzą. Wrażliwą na obraz, wrażliwą na światło, wrażliwą na detal, wrażliwą na drugiego człowieka. Ale co się za tym kryje, a właściwie nie kryje, tylko to jest ta druga wrażliwość, wrażliwość na to, jak umiera nasz świat. Jak kończy się woda, jak sami ją sobie niszczymy, jakie są tego konsekwencje.
Temat tej wystawy to głębia o wodzie i melancholii. Melancholii różnego rodzaju. Każde jezioro charakteryzuje się trochę inną melancholią. Melancholia Rusałki to jest melancholia straty związana i tęsknoty, jakiej jest związana z tym, jak powstawało to jezioro w czasach wojny. Melancholia Strzeszynka to jest melancholia akwenu, który jest najmniejszy z tych trzech jezior i dość szybko wysycha, mówiąc najogólniej. A melancholia Jeziora Kierskiego wiąże się przede wszystkim z zanieczyszczeniem tej wody, które trwało dość długo. Sprawa była dość głośna, po prostu oczyszczalnia ścieków z Tarnowa Podgórnego, najbogatszej gminy w Polsce, odprowadzała ścieki do jeziora. Ten projekt jest swoistą kontynuacją projektu, który zaczęłam 2 lata temu, jeziorawielkopolskie.pl, strona, którą zrealizowałam w ramach wygranego konkursu Woda jest Tobą Festiwalu Malta. I tam przemierzałam mapę jezior wielkopolskich, że tak powiem, wszerz, a teraz zatrzymuję się przy tych trzech jeziorach i patrzę raczej w głąb.